Kurwa, znowu odjebałeś manianę!
Ciszej, bo dawnej w ogóle jeszcze nie było.
Marian! Znowu nie kupiłeś ziemniaków!
Ciszej, kurwa. Znaleźliśmy coś w końcu. Coś ciekawego. W kibelku, mówiłem, że w kibelku słyszałem odgłosy kątem ucha. Jednak. Pomimo słabej akustyki.
Muzyczka już taka, człowieku. Muzyczka taka.
O, nie.
What?
Michelle?
To było congratulation tam po tym wyścigu, człowieku, co nam przyszło.
What are you doing? What's going on? What are you going to do?
Przyszło ci kibicować.
What do you want from me?
I'm sorry, Michelle, but I heard that a bunch of people
Kiedy mi trzeba kibica? Na tym.
Tak, przez ten wyścig wygraliśmy, pamiętasz, kurwa?
got knocked off because of your talk.
Przez swój długi język.
Someone lost a lot of dough. You're dangerous to us.
It isn't true. It couldn't be true. Tom, wait!
Nie zabijaj kobiet. Mamy wybór?
I didn't know I'd hurt anyone. I wanted to help my brother and
You
Ale ona nic nie jest
Widzisz?
understand
winna, nie?
Przed własnym mnie totalna klapa.
that I can be a total screw up. I can't just kill a young
Nie mogę po prostu zabić tej dziewczyny.
thought that if you
girl. A
No i
told them something they didn't know, they
young married fool who wanted to
się tylko z bratu.
would spare him.
help her own brother?
Chciał pomóc bratu.
To pewnie i tak było tak.
Probably a real bastard.
I just wanted to
On the other hand,
Czy bardzo chcesz?
save my own brother.
is it worth getting killed over it?
No.
Get dressed and get out.
No w sumie tak.
Thank you.
Niech wyjeżdża.
This place is gonna blow in a little while. I don't want to see you in this town again. Nobody can see you here anymore.
To jest też takie ryzyko było, nie?
Thank you so very much.
Ale ja też bym tak postąpił chyba.
In this town, you're dead.
Zwłaszcza w Stanach, czy... A nie, to są w Stanach, nie?
Go away and never show your face here again.
No tak. To Nowy Jork?
Get it?
I promise you will never hear about me again.
Ameryka, bo masz te China tam na przykład. No to w Ameryce jest taki stan China, tam Chińczycy żyją.
Jest. To nie są Stany, tylko takie dzielnice w miastach. Dobra, to jest na zewnątrz.
No w Ameryce ogólnie jest taki stan jak China, tam po prostu Chińczyki mieszkają, kurwa, czaisz to? Tak się założyły, tam się osiedlili, bo przyjechali, kurwa.
W całym stanie? Wiesz, że jeden...
W Stanach Zjednoczonych mówię, jest taka dzielnica jak China tam.
Wiem, ale wiesz, że jeden stan jest wielkości Polski. I taki wielki kraj, czy taki...
No 53 stany mają. 50. Co ty robisz? Ukradnij dokumenty i podłóż bombę.
50.
To dyrektor powinien na górze gdzieś pokój, kurwa, to jest logiczne.
W gabinecie... No właśnie. No tak, tylko że czego nie wiedziałem. Myślałem, że już wychodzimy.
Dobra, dobra.
No to obstawiam, że...
Nie, nie. Tylko uważaj, żeby nie wiesz. O, tu jest sama góra już.
Miejsce, to może być ochrona, nie?
Też nie byłeś. O!
Nie wiem, podświetlony się.
Patrzę, patrzę wszędzie.
Ale zobacz.
O! Uważaj! Dyrektor to masz napisane. Mordo, szybko zginiesz. Kurwa, masz tak mało życia. Przeładuj. Co ty robisz? Schowaj się, bo masz tak mało życia, co ty pierdolisz, strasznie masz mało życia. Powinieneś tę misję jeszcze raz przejść.
Chodzi o to, żeby przejść.
Mordo, ale nie przejdziesz następnej, kurwa, z tyle życia. Weź kontrol.
Dobra.
I wysłać bombę. No ale będziemy mieli checkpointa z tego momentu?
Nie, właśnie nie. Musisz całą misję będziesz na przykład, jak chcesz spierdolić. To jest najśmieszniejsze. Uciekaj!
Bomba.
No.
Poka. No kurwa. Spierdalamy. Serio, była misja na dachach później. Gdzieś mówiłeś 20 minut do przechodzenia.
No mówiłem, właśnie 40 minut. Coś takiego.
Dzisiaj to jest master, jak było wspominane.
No ja przechodził 4 minuty.
<laughs> Just
Do
Ale
regular work,
robota.
teraz tej nie przejdziesz, kurwa.
isn't it?
Masz 16 życia, nie dojebie. Powinieneś mieć, kurwa, stronę z 80. Ja tyle bym miał. Tam policja się goni, uważaj.
Gdzie mam iść?
Musisz się uciekać, gdzieś musisz patrzeć logicznie.
Tam.
A już tyle policji będzie goniło, kurwa.
Jak skoczyć?
Zerem.
No tak. Myślałem, że się nie da, zapomniałem. Dobra. Strzelają do mnie?
Już nie ma, kurwa, to powinieneś mieć 100 życia, kurwa, a nie 16. To jest za mało, kurwa. Naprawdę. Możesz się cofnąć, bo to naprawdę. Przejdziesz tą misję od razu szybko, zabijesz tamtego, od razu pójdziesz do tego. Musisz uważać na życie, kurwa, bo to naprawdę.
Po prostu wolno uciekałem.
Ale tu nie będziesz miał Tam strzelę.
A myślałem, że tam się nie da wejść. Że tam się da wejść.
Na dole. Nie na dół!
A jak mam? Gdzie tu mam wejść? Czemu mnie nie zabijają?
No i trafili. Uciekaj, kurwa!
Gdzie? No ale ja nie wiem gdzie.
Na górę w takim razie, jak nie w dół, to na górę. Przykro trochę, mówię ci, przejdź.
Myślałem, że mam ich zabić. Kurczaki, nie wiedziałem. Myślałem, że spierdalamy. Myślałem, że oni nie gonią nas, tylko to, że był wybuch. Bo to byłoby w miarę logiczniejsze.
Ale czy by...
Troszeczkę mi się wydaje.
Przyjechali do wybuchu, ale widzę, że ktoś ucieka, kurwa, nagle wybuch, człowieku. A ktoś ucieka.
No wiadomo, że ktoś ucieka, jak jest bomba, kurde.
Ale przez okno.
No jak czego? Jak się boi, że bomba.
No dobra. Jest dobrze.
No tak, wypłynąć.
Szybko wchodź. Chodź na to. Tak, dobrze. Przychodź. Hyc. Super. Oj! Szybko zaraz oni przybiegną tu. Boję się, no.
Co ty
No bo oni przybiegną zaraz tu.
<laughs>
Uważaj, zaraz ich może zastrzelić, chowaj się.
Tu?
Kucaj, nie! Mogę się na razie strzelić. Kucnij, tu weź, bij pistolet i ich zastrzelić. Tak, w tamtą stronę się patrz. Tamtą.
No?
Widzisz, tam już stoją, kurwa.
Zabić ich?
No nie widzą, gdzie jesteś, no strzelaj.
Zabić?
No. Dobrze. Nie widzi. A teraz, oni nie strzelić jest takie coś. Nie, bo zaraz strzelić w mur. Dobrze? Dobrze. Nie widzisz, kurde, dwóch nie ma. Tam było czterech ich, pamiętasz?
No się wiem, widziałem, że jest ich więcej.
Liczyliśmy.
Dobra, czyli spierdalamy.
No dobrze.
On nas gonią, ja mam.
O, słyszałem, jak się strzela.
Wiem, słyszałem. Chciałem jeszcze zeskoczyć niżej.
Nie. Tam! Prosto! Przed tobą! Prosto, wyżej, wyżej!
O kurwa. Trafił nas.
O. Wyżej wstań. A dobrze, widzisz taki kurwa glitch. Widzisz glitch, co?
Nie wiem.
Masz 3 naboje, kurwa, uważaj. Masz 10 życia. Nie skacz.
Gdzie on jest tam?
No tam, tutaj. Gdzieś tutaj, bo ty jesteś.
Chyba tu nie zabije się, nie?
<laughs> Nie, właśnie nie. Ale weź więcej naboi, człowieku, weź inny pistolet.
No kurwa, to będzie ciężej trochę.
Uważaj!
Wiem, widziałem.
Kurczę.
Dwa razy ten nacisnąłem. Nie.
No więc teraz jak szybko to zrobić.
Co?
To jest łatwa droga. No, tak naprawdę to ten dach jest do przejścia kurwa w 2 minuty, człowiek.
No dobra.
Może nie w dwie, no maksymalnie 3.
Dobrze.
Naprawdę. Nie.
Robimy to szybko.
Tam tych z tyłu naprawdę nie musisz zabijać. Jak szybko przebiegniesz te dachy, to kurwa oni nawet nie zobaczą.
No to patrz, już teraz wiem, jak to się przechodzi.
Tego snajpera zabijasz i tam musisz na dole uważać, bo masz strasznie mało życia, byś miał 100, to wiesz jak to łatwo. Nie tu! Kurwa, znowu odjebałeś manianę!
Ciszej, bo dawnej w ogóle jeszcze nie było.
Marian! Znowu nie kupiłeś ziemniaków!
Ciszej, kurw.
<laughs> Miałeś do Kuby zadzwonić!
Ale nie odbierał.
Właśnie. To się wytnie. <laughs> Jak widzisz 100 prób kurwa wchodzenia na to czegoś, ktoś się ściga ze śmiechu.
No chcecie, to możecie czego zobaczyć druga wersja tego odcinka, nie?
No właśnie, wyciąłem tę scenografię.
Kurwa, co ja robię?
Czy tu wszystko? Snajper jeszcze strzela.
Nie wiem, słyszałem.
Tu zejdź uważaj. Tam jest gdzieś go.
Kurwa, co?
Ale ty tylko nie na tym glitchu go zabił. Kucaj, kucaj już, kucaj, żeby się nie zabił. I pistolet.
Nie wiem.
O, przynajmniej nie. Tego przeładuj, przeładować musisz.
Nie.
Mam mindfucka, nie wiem gdzie jesteś. Bliżej. Bliżej. Bliżej jeszcze raz. Kurwa.
Kurczę, pojedynek snajperów, proszę państwa. Dwóch gości stojących na dachu budynków.
Kurwa. Strzel w niego.
Po prostu nie umieją w siebie trafić <laughs> z odległości 10 metrów.
No właśnie. <laughs> Jebani kowboje.
Dokładnie. Mówiłeś mi, że tu się nie da.
No ale mówię, że schodź po tym, kurwa. Ale tak miałeś mało życia. Jakbyś miał 100 na pewno byś nie zginął, no co ty? A są takie fajne glicze?
Ale właśnie.
Są takie fajne glicze, mogę ci pokazać, chcesz pokazać ci te? Pokazać ci jakieś te easter eggi?
No.
Fajne takie ciekawostki.
Tutaj?
Ta.
No nie wiem.
Chcesz pokazać jakieś śmieszne ciekawostki? No, takie naprawdę zajebiste. Mordo, nie znowu jest w tą stronę pobiegłeś.
Wiem. No bo zamyśliłem, no bo mówisz mi coś, to słuchałem ciebie, bardziej chciałem poświęcić to, bo to jest ważniejsze, no.
Co ty o... Dookoła twarzy, tak.
Dobra, spoko.
Proszę, zróbmy te moje tosty. No ja mam dwa tosty, więc...
Dobra, masz. Dobrze, zrobimy.
No kurwa.
Całkowicie zatwierdzam ten pomysł. Tu, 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 tu.
To jest taki fajny glitch, jaki? Że tu można normalnie, kurwa, na sam dół przyjść.
Ta.
A są też glitche, że możesz teraz misję przejść tutaj całą. A jest tam taki glitch fajny, taką fajną ciekawostkę, którzy zrobili autorzy.
Gdzie mam iść? Tam.
To nie zginiesz, widzisz? A z tego... Snajpera nie zrobisz właśnie! Tam, nie tutaj.
Gdzie jest?
Po lewo, tam no. Właśnie do policji od chuja.
Gór.
Chowaj się, chowaj. Bogdan, to nie wybuchnie.
Czemu?
Może ty musisz na kucka, na kucka. Bastard. Nie rób podwójnych takich skoków, nie rób takich szybkich. Na dole tu masz, no.
No.
Że ty.
<laughs> Kurwa.
Dobrze? Zabijesz snajpera od razu. Dobrego hita mu trafiłeś. Nie masz ammo, uważaj.
W ogóle?
Nie, teraz przodowałeś już, uważaj. Bo... 9 HP. Kucaj! Kucaj! Tam masz policjanta jeszcze. Chowaj się, kurwa, nie, nie, nie rób tak!
1 HP!
Szybko! Ja wiem! Aż, patrz, aż dziury mam w spodniach.
Dwa naboje.
Aż mi jaja pękły.
<laughs>
<laughs> Co? On tu kuca pewnie. Proszę, traf go, kurwa, wyjdź. Dobrze, super, że tam jeden jest, mordo. Może nie zginął, aż... Tu jest tak. Dobrze? Zginął, zginął. Nie wiem, co mam sobie broń. Nie bierz tego, to jest najgorsza broń. Kod Detective Special. Wyjście. Patrzcie teraz, bo masz 1 HP.
Nie mam tu broni?
Może będzie ich więcej, uważaj. Teraz z dachu. No mówiłem ci, weź...
Dawaj, przełaź, przełaź, teraz ty musisz.
Więcej HP na pewno nie, na pewno, nie, nie.
Teraz ty musisz, już jest przy...
Przechodź jeszcze raz na tę misję. Na razie wytniemy tej chuj. Stajemy tylko samą końcówkę stajemy, kurwa.
Ale weź bliżej.
I tyle. Przecież po 1000 próbach...
Ale powiem ci, że każdą z tych prób moglibyśmy czeku wrzucić.
No tak. To jest śmieszne. Ale kurwa, tam patrzę na dach, bo ty się nie rozglądasz w ogóle.
No ale nie wiem, czy ktoś chciałby czeku oglądać jedną misję, czeku.
No ja bym chciał. Na mnie się...
Chyba że taki długi odcinek zrobimy, jak ktoś będzie chciał. To wiem, że przewiniemy moment do końca misji. Do ostatniego razu, czeku.
Ja po prostu do tego, gdzie byliśmy najarani, bym wkleił po prostu te, co nam się udało i tyle. Takie wycinek, na przykład napisałbyś, po wielu próbach w końcu nam się udało i tyle.
No wiem, ale zobacz, jakie fajne momenty mijamy.
No nie, te nie mijamy, jak giniemy to ten. Zostawiamy po prostu.
Zrobię taki szybki gameplay, ale nie, ale czasami czeku...
Tak. I tylko wklejemy samą końcówkę, jak już przechodzisz.
Wiem, ale czasami, ale jak niektórzy czeku nagrywają i im się nie uda, to czeku przychodzą jeszcze raz.
Ale na tych ostatnich... Snajpera znowu nie zabijesz, uważaj, weź wyciągnij broń, uważaj, kurwa.
Kurwa. Ale on nie będzie wiedział, gdzie jestem.
Obrzyny. Załaduj najpierw. Widział już. No tak go może zabij, no, dobrze.
O kurwa.
Tu snajper?
Dobrze, uważaj, masz dwa naboje.
On tam jest?
Już nie ma go, już zginął. Strzel się jeden. Musisz zejść. Tutaj nie chcę sobie wejść. Uważaj. Nie masz nabojów, nie skacz. No chyba, że to no. Ale tu musisz powoli zejść. Uważaj. Musisz... Spokojnie, spokojnie. No spokojnie. Już jest czterech tylko, no tutaj...
On jest
Dobrze, dobrze. Wstań. Dobrze. Dwa naboje, dobrze? Dobre. Bierz, zmieniaj broń!
No.
Dobrze, Magnuma, Magnuma.
Nie.
Magnuma jeden strzał heada i nie żyje. Nie żyje?
Ten się...
Super.
Nie! Ale zobacz jaki postęp. Nie no to nie...
Weź, włącz tą misję od nowa, żebyś miał więcej HP.
Ale my to damy radę.
Ale tak byś to przeszedł za pierwszym razem, człowieku. Rozumiesz? Byś tam po prostu, żebyś to przeszedł za pierwszym razem.
No dobra, ale zobacz, że gramy z konsekwencjami. Tam zjęłaliśmy, no mówiliśmy.
No ale potem kurwa nie przejdziesz, bo to będziesz jeden głupi strzał i nie żyjesz, kurwa.
Ale tam już nikogo nie będzie, czy będzie?
Ale tak przechodzimy 1000 razy, tak to byś tam to raz przeszedł i byś to przeszedł na 100% za pierwszym razem. Bo to już 100 życia nie stracisz w misji.
Ty chcesz wycinać?
Nie w tą misję, nie w...
Wiem, ale chcesz wycinać? Czy taki moment? Tyle momentów?
<laughs> No kurwa, ile ty nagrywasz?
Chyba że nagramy później drugą część, nie?
Bo ty tak już odpierdalasz.
Powiem, że dalej mam pomysł. Tak się skończy odcinek, że dalej nie udało nam się zrobić misji, ale jeżeli ktoś chce poglądać nasze próby, to zapraszamy.
Na pewno nie, bo co mafia się skończy jak nie...
Co? No tak. Skończyłem odcinek człowieku na tym jak skończę, to?
Nie, nie, proszę cię. Snajpera najpierw zabij, snajpera.
Już mnie zobaczy.
Ja ale możesz z powrotem, jak i zobaczysz tam ci zbiegną, to możesz tutaj wrócić na górę i z góry ich zabijać. To jest też dobry sposób. Wyjść w ścianę. Albo Magnum jednego heada. No. No już nie ma go. Magnum jest dobrą bronią.
Czy tam muszę zejść najpierw?
Musisz zejść, bo to jest taki ten. Czy to jest sprawy z trochę ciśnień?
Już?
Tak, tak, uważaj. Na górę uciekaj, zaraz na górę. Chodź, chodź, dobrze! Dobrze. Chodź z powrotem. Oni tu nie wejdą.
Tak.
Nie. Chodź tutaj, no. Weź ten. Tak, i na spokojnie sobie. Boże, tylko nie, kucnij sobie. A ty, no, już nie żyję prawie. Musisz wstać, tu musisz wstać.
No.
Chyba, że tak jakoś się uda. Dostałeś, ale konsekwentnie, bo zabiłeś. Ale teraz, no. Super, ale coś jest. Dobrze. Możesz ich zeskanować, zeskanuj zaraz gdzie są. Dobrze. Uważaj, nie kucaj. Przoduj, przoduj. 6, oni 12 życia.
Dobrze, jeszcze ile? Dobrze, uważaj.
Jest! A jeszcze dużo zostało.
Mordo, jeszcze teraz na dachu będą, mówiłem ci. Jak ci mówiłem, to ci nie wiem, bierz normalny broń od tego. Magnuma. Już ich nie ma.
Tu coś siedzę, słyszałem.
Uważaj, na górze mogą być. No tutaj, no. Słyszycie cały czas, że oni gdzieś są, a ty? Słyszysz to? He's here, look. Tu jest! Za tobą! Tu!
Nie widziałem go totalnie! Nie!
Odwróciłeś się plecami do niego i zostałeś 5 sekund zostałeś z nim plecami odwróconym, człowieku.
Ale ja go nie widziałem!
Ja tak blisko było!
Ale jak to?
Kurwa, już to mnie zeszło.
Może nie też, ale dobrze, no damy radę.
Szkoda, szkoda.
Serio, aż nie dam rady tego zrobić normalnie?
Ale tak na początku były takie śmieszne.
Fajna ta gra jest, powiem ci. Powiem ci, wymagająca i to jest dobrze, czy teraz takie gry słyszeć.
No, masz wszystko pokazane, co musisz zrobić. A tutaj coś musisz sam myśleć, kurwa.
No właśnie.
A tam masz czego wszystko.
No właśnie.
Tego zabij, człowieku, musisz to zrobić.
I takie gry, dokładnie, takie są dużo lepsze, bo...
No bo się uczysz czegoś, kurwa, a nie człowieku. Masz wszystko na tacy.
No i tak samo człowieku w Wiedźminie, tak samo tam jest, czego słuchasz tego, co mówią.
No. RPG masz, no.
Też może masz jakiś spis czego.
Na dużo sposobów możesz przejść. Nie musisz od razu tutaj iść. Albo też takie właśnie.
No nie.
Ten, kurwa, double jumpa. Double jumpa, double jumpa, double jumpa, double jumpa.
Czyli dobrze?
Uważaj.
Czyli specjalnie mi nie mówiłeś tego. Coś mnie zobaczył z tej snajpery?
No.
Tutaj był, nie?
Przeładuj broń.
Zobaczył? Nie. Z tego jumpa.
Przeładuj.
Ja myślałem, że on się na mnie patrzy. Już mnie zobaczył? Ale dobra reakcja.
Dobrze, no, nie musisz się tak kulić, on ci nawet nie zestrzeli, tak jak tak stoisz. Stój tak, przynajmniej się nawet nie trafił. Bo tu jesteś na łuku, widzisz? Dobrze. Teraz zejdź, tamtych na spokojnie zabijesz.
No.
Musisz to zrobić w końcu, kurwa. Pierdolę.
No tak, dobra, patrz.
Na pierwszy schodek i od razu cofaj się. Już weszli, weszli, drzwi się otworzyły. Nie!
Nie! 2 HP! Nie! Zobacz, ile ten odcinek będzie trwał. Już 40 minut.
No to nagraj tamtą misję, początek, kurwa, żebyś miał więcej HP, no bo tu byś nie ginął za żadnym razem byś.
Nie.
Bo wtedy jakbyś dostawał obrażenia, to byś aż tyle nie zginął, kurwa. Byś tylko może raz przegrał za 500 lat.
A to teraz chcesz nagrywać to?
To myślę, że dasz radę jeszcze za HP, tylko nie rób głupich rzeczy. Mówię na schodach na górę, a ty żeś tylko skoczył w dół.
No bo człowieku dwa razy nacisnąłem, a nie nacisnąłem.
To nie, rób tak. Szybko, bo tam się z góry idzie, teraz prawo. Szybko, szybko.
Ale jestem głodny.
No właśnie mówię ci. Ja mam kantona w szkole.
To jest problem.
Kurwa, już. Kurwa, chodź opalimy lufę czy cokolwiek, człowieku.
Zobaczymy? Weź, zamknij mordę.
No albo ja pójdę po swoją. Bo czego mówię ci, bo jest taka chęć na haj.
Zobaczymy. A czy nie dopisałeś się? Ja się napisałem.
Ale już właśnie ze mnie schodzi. A czy na pierwszy, bo minęło pół godziny, a pierwsze pół godziny tak śmieszne.
Już mnie trafił?
On ci tak nie trafi. No widzisz, jeden strzał i tyle.
Dobra, ostatni raz kończymy odcinek.
No tylko kurwa nie odpierdalaj. Zejdź na ten schodek i wchodź na górę. Otworzyli drzwi, otworzyli. Otworzyli, uważaj, nie wchodź na górę, nie, nie odpierdalaj. Nie odpierdalaj, bo oni tu zaraz...
Co?
Jeden ammo masz i nie wiesz jak przeładować.
Kamizelkę kuloodporną masz.
Dobrze, ale jeszcze dwóch jest, bo zawsze jest... O, widzę. Uważaj, kucaj, bo kurwa... No dobrze. Tu jest... Nie będę dalej strzelać. Tu jest jeden. Nie wiem, ten drugi się zabije. Ten drugi, uważaj! Tamten kurwa!
Wiem. Kurwa!
No przejdziesz, to normalnie mówię ci, tylko nie odpierdalaj.
Ale czemu?
Bo strasznie odpierdalasz, to jest...
Weź serio, bo ja mam 16 HP.
No mówiłem ci, czego jak ty się tak odpierdalasz na misji, czego ja to mówię ci, nawet ani jednego życia, nawet apteczki nie użyłem. Czy to na ludzi tak przychodzę.
A ja im zabierałem apteczki?
Zebrałeś właśnie apteczkę na środku misji, miałeś 50 życia, człowieku. Bo ty jakoś tak dziwnie z nimi strzelałeś. Chodź.
Co ja tak słabo przeszedłem?
No bo w sumie przejść za drugim razem dopiero. Więc jakby mógłbyś za trzecim przejść, ale już lepiej trochę, co?
I damy ten odcinek tytułowy dla zamuły. <laughs> I chuj, jak coś to czego będzie rozkminione. No i cię pozdrawiamy.
No w sumie jak przestałem mu zjarany, to mógł uważać.
Jak ktokolwiek będzie wiedział, o czym mowa, to czego piszcie, będzie śmieszne.
No to się najaramy.
Coś na...
Tutaj, teraz będzie pierwszy zlot fanów.
No i to jest tak...
<laughs> Właśnie.
I ten odcinek już tak bez cenzury, damy plus 18 napiszemy. Przecież mamy, plus 18 jesteśmy.
Właśnie. Właśnie, więc nie możesz być hipokryzowany.
Zajebiście.
Nagrywasz dla widzowie starszej. Jesteś starszy, jest tak.
O.
Jeszcze raz.
Nie.
Tak trzeba pestkować, szybko. Dobrze, już.
Spokojnie, teraz ogarnąłem.
Proszę, ale tylko tutaj nie zgiń.
Proszę ciebie, przyjaciel.
Nie wypierdalaj się na dół. Zabij ich po prostu po kolei.
Dobrze. Dobrze. Ale na jeden wejść. Tak?
Dobrze, załaduj broń, kurwa, bo ty spokojnie.
Nie wiedziałem.
Tak, dobrze. Teraz będziesz go szybko strzelać, nie? Nie musisz cały czas głowę, jakby wystarczy, żebyś w plecy go strzelił. Nie możesz to właśnie tak. Tak, musisz szybko... Dobrze, zabijesz. Jeszcze jeden jest tutaj. Zabij go, może ci się w końcu uda.
Nogę pedale. Dobra, już poczekam.
Dobrze, dobra, dobra, będzie ładował.